Cześć! Dzisiaj na kanale fajna ciekawostka, jedziemy odebrać nowy wózek narzędziowy z firmy Tengtoolsa. Wybieramy się do Luna Polska. Tam nas oprowadzi Leszek po całym obiekcie, po showroomie. Zobaczymy te narzędzia z firmy TengTools, bo oni są głównym dealerem Tengtoolsa na Polskę. Pokażę jeszcze, jakie inne narzędzia mamy i przy okazji odbierzemy nasz najnowszy wózek do naszego warsztatu, żeby jeszcze lepiej obsługiwać wasze motocykle. Więc zapraszamy na intro i widzimy się już w Lunie.
This beat goes stupid. Stupid.
This beat goes stupid.
Yeah. Stupid.
This beat goes stupid.
Yeah.
Cześć Leszku, gdzie się znajdujemy?
Dzień dobry. Gdzie się znajdujemy? W magazynach Luna Polska.
A co tu odnajdziemy?
Co tu odnajdziemy? To musiałbyś jak...
Może nas oprowadzisz, bo przyjechaliśmy po nasz wózek odebrać, z którym rozmawiałem już wcześniej na warsztacie.
Tak, to z... No.
Więc oprowadź nas. Przy okazji zobaczymy dokładnie, czym tu handlujecie, co tu sprzedajecie, co tu macie na półkach, a widzę, że ciekawostek jest wiele.
No dobra. No jak już tak fajnie kamerą sobie lecisz, to można na przykład obrócić i zobaczyć sobie, tutaj są mniejsze części do sprzedaży.
No bo nie wiem, czy wiecie, ale możecie dokupić każdy gedorek z Tengtoolsa osobno, nie trzeba tego w zestawach, to fajnie widać na półkach. I to też sobie bardzo chwalę.
Tak, tutaj nie tylko narzędzia, ale też części zamienne do tych narzędzi.
Mhm.
Tu jest ta część, tak jak powiedziałem, z tymi mniejszymi rzeczami. Tu jak już poszła kamera, jest część z tymi większymi rzeczami, czyli tu są wózki, wszystkie większe lampy, różnego rodzaju urządzenia, mniejsze, większe.
Tak. Tak. Mhm.
No jak widać, magazyn wysokiego składu, więc trochę tutaj tych rzeczy jest.
Fajnych rzeczy.
Tak, i to jest ta część magazynowa, na górze mamy biura. W tej części magazynowej, jeżeli ktoś jest ciekawy jakichś tam statystyk, to tak naprawdę około 90% towaru mamy do ciągłej, do takiej regularnej wysyłki, czyli
Mhm. Tak. Czyli na dobrą sprawę, jakby była sytuacja podbramkowa, że potrzebujemy, to dzwoniąc jesteśmy w stanie to pochytać praktycznie od ręki od was, a nie trzeba tego ściągać i czekać x czasu na dostawę, tak?
tak, no też trzeba wiedzieć, że działamy przez dystrybutorów, że sami nie sprzedajemy bezpośrednio, więc tak naprawdę każdy nas...
Tak. Mhm. Ale za pośrednictwem jakiegoś tam dystrybutora jesteśmy w stanie zorganizować daną rzecz w przeciągu 2 dni roboczych gdzieś tam paczkami, tak?
Tak. Tak naprawdę tak.
Że nie musimy czekać 2 tygodnie, 3 tygodnie, aż dopłynie kontener z Chin, tak?
Tak to dokładnie, tak to działa, że te 90% rzeczy w regularnej sprzedaży jest z dnia na dzień.
Mhm.
Zdarza się tak, że czasami ktoś coś wymyśli i tego nie jesteś w stanie, sam dobrze wiesz, w każdym interesie tak jest.
No, tak.
Jeżeli jest taka wersja, że ktoś zamawia coś niestandardowego, no to jest, jeżeli zamówienie jest złożone do godziny 14 w czwartek, to my dostawy wszystkie mamy zawsze w poniedziałek. Więc tak naprawdę już od poniedziałku jest możliwość wysyłki.
Aha, no to też fajne. No, a czasami...
Więc nawet jeżeli się źle złoży, to to jest maksymalnie tydzień oczekiwania na jakąś rzecz. Tak naprawdę jest to kilka dni, nie?
Dobrze. Dobrze. No co?
Bo magazyn centralny mamy w Szwecji, tak to działa.
Tak.
Który jest, no tam powiedzmy, że 10 razy większy niż to.
No, a to już robi wrażenie sam ten skład tutaj tego.
Tak to wygląda. No, tak.
I ilość. Dobrze. Gdzie nas zapraszasz teraz, Leszku?
No tak, to była część magazynowa. Po biurach dzisiaj nie będziemy zwiedzać, bo to chyba nie ma sensu.
Tak? Nie, nie, raczej biurokracja nas nie obchodzi, raczej nas interesują narzędzia i ciekawostki z nimi związane.
Tak. Więc zapraszam na showroom. Na showroomie mamy coś takiego jak wystawkę rzeczy, które się u nas tak najczęściej sprzedają, są najbardziej lubiane i to, co chcemy też najbardziej pokazywać. I żeby tak było w miarę płynnie, zanim przejdziemy do sedna, no to mamy tutaj część showroomu, w której możemy sobie zobaczyć, pooglądać, dotknąć, rozpakować nasze oświetlenie marki Marelt.
No bo oczywiście Luna to no nie TENGTOOLS, a jeszcze inne firmy macie pod opieką, tak?
Tak. Tak, mamy cztery marki własne, które tutaj są wystawki porobione. Między innymi jest to właśnie marka Marelt, która odpowiada za oświetlenie. Marka Luna, tak, która odpowiada za wszelkiego rodzaju narzędzia ręczne, osprzęt do elektronarzędzi.
Tak.
I jej wyróżnikiem, tak też, nazywając to tak w wielkim skrócie, można to też tak ująć.
Luna też ma tokarki, frezarki, coś takiego w ofercie, tak? Tak.
Bardzo łatwo wyczuć różnicę, no to jest kolor zielony, bardzo rzucający się w oczy.
Tak.
Marki, które z nami współpracują, marka Rapid, Guide, Tormek, tego tutaj troszeczkę jest, marka Limit, to też nasza marka własna odpowiadająca za tak zwaną pomiarówkę. Od laserów po, tak naprawdę najbardziej jesteśmy znani od tych takich rzeczy, które się najczęściej
Mikromierze, szczelinomierze, wszystko.
przydają na warsztatach, przy obróbce metalu.
Sam używam z tych narzędzi z Limita, bo mam parę pomiarówek.
Dokładnie, dokładnie tak. Czyli suwmiarka to jest taki najbardziej nasz rozpoznawalny produkt.
Tak. Tak.
No i płynnie przechodzimy do tego, co nas najbardziej dzisiaj interesuje, czyli marka TENGTOOLS.
Tak.
Kolor czerwony dla odróżnienia.
Mój ulubiony.
Tak.
Mój ulubiony. Choć, że nowy wózek, który dostanę, jest koloru wyjątkowo będzie czarny wózek.
Czarnego. Czarnego. Tak, jest, mamy tak naprawdę dwie kolorystyki w sprzedaży i to jest kolor czerwony podstawowy, no i czarny jako taki dodatek kiedyś powstał, no i się przyjęło.
Odznaczał się w warsztacie. Tak. Taki profil.
Tak, zresztą to widać też tak, widać to też tutaj na wystawce.
Ekskluzywnie. Tak.
Troszeczkę od tego roku weszliśmy delikatnie w taki półmat, bo więc już nie jest takie błyszczące.
Ta flaga to nie jest obrus babci, tylko to jest specjalnie tutaj założone, ponieważ to jest wózek, który jeszcze nie może się, że tak powiem, do końca ujawniać w kwestii napisów, które na nim są, bo to jest jeszcze w miarę tajemnica. I to nie jest przypadek, że ta flaga tutaj leży.
A my na pewno nie powiemy.
Tak, a wy i prośba, żebyście też nie mówili.
<laughs> Klauzurę podpisaliśmy na wstępie.
Gdyby tam coś było widać, to trzeba to wyblurować.
<laughs> No. Tak.
No, a tutaj mamy taką wystawkę rzeczy też najczęściej się sprzedających z tej marki, z narzędzi, tak żeby można było sobie to dotknąć, zobaczyć, jak to działa.
Narzędzi. TengTools działa w bardzo szerokiej gamie chyba narzędzi.
Tak, no
Przez każdą dziedzinę gdzieś hydrauliki, elektryki, bo też mamy nawet nasadki do elektryków izolowane.
jest tutaj troszeczkę
Ale co jest najlepsze moim zdaniem we firmie TengTools, bo sam używam waszych narzędzi już lata, mam wózek też z Tengtoolsa.
tych narzędzi.
Najlepsze jest to, że macie system kuwetkowy, małych kuwetek. I ja se to chwalę pod tym względem, że jak potrzebuję zabrać komplet kluczy, wyciągam kuwetkę z wózka. I to jest wow. Inni producenci tego nie mają tak rozwiązanego, ja se to chwalę.
Tak, no na pewno to jest...
Potrzebuję zabrać 3 kuwetki, mam do tego wieczko i zabieram z wózka.
Tak.
Nie potrzebuję taszczyć całego wózka lub całej szuflady zabierać, bo inaczej się nie da tego rozparcelować, tak? Więc
No to jest coś, co nas wyróżnia na tle konkurencji. To jest jakby jedna z takich podstawowych rzeczy, oprócz jakości wózków, które są zrobione z wyjątkowo grubej blachy.
tak. No są ciężkie.
Tak, i to bardzo trwałe i no.
I są wytrzymałe, bo mi raz gruchnął mój wózek. No powiem, myślałem, że szuflady się połamią, ale przeżyły. <laughs> Więc mam to przetestowane autentycznie.
Nie wiem na ile jesteśmy w stanie tutaj czasowo się pogodzić, ale jakby można sobie te chwilę poświęcić na to, żeby powiedzieć o tej różnicy konkurencyjnej, to jest to, o czym ty wspomniałeś właśnie, czyli ten system kuwetkowy, nazywa się to Get Organized.
Tak? Tak.
Jeżeli się otwiera szufladę, to bierzesz sobie tak naprawdę narzędzie, które jest, tak, kupujesz sobie coś takiego.
Bo na półce? Tak. O, i to są właśnie fajne, ta ciekawostka z tymi wieczkami, że to nie jest zafoliowane. Otwieramy, mamy, o, przepraszam. Mamy, otwieramy, mamy odizolowane. Zamykamy, jest gotowy. Czyli jak...
Tak, można tego używać tak naprawdę, tak jak ty mówiłeś, albo tak samodzielnie, albo zdejmując to wieczko.
Tak. I wpinając to zamian innej szuflady, nie?
Tak, bierzesz sobie tą kuwetkę, idziesz z nią do szuflady.
No. Mhm.
Tutaj musielibyśmy coś wyjąć, żeby pokazać, jak to działa.
Czekaj, przejdę z tej strony.
O, czekaj, pomogę. O.
Tak, nie? No i bierzesz sobie.
I już jest wymiana szuflady.
Nie pasowała ci ta wersja, bo najczęściej używasz w górnej szufladzie innych narzędzi, na przykład to chcesz mieć, więc nie musisz kupować kolejnego wkładu do całej szuflady, bo cię wkurzał, tylko bierzesz sobie to.
Tak. Jeden wkładzik.
Tak, jeden wkładzik, wpinasz go sobie, tak, i masz szufladę skompletowaną.
Już jest szuflada skompletowana. Jeszcze jedna ciekawostka jest fajna, że nawet te systemy są tak fajnie skonstruowane, też sobie to chwalę, że całą szufladę wypełnia.
Ciach, nie?
Nie ma, że ta kuwetka jest mała, ta jest średnia, ta jest duża.
Tak, tak, tak.
W pełni jest to poukładane, więc to jest naprawdę fajny atut. No i to, co powiedziałem wcześniej, każdą nasadkę, każdą kuwetkę idzie osobno dokupić. Jak zgubimy jeden klucz, nie musimy całego zestawu, możemy jeden segment dokupić.
No właśnie, to też, tak, to też jest fajne, tak jak mówisz, nie? Że nie trzeba kupować całości.
I co ja se chwalę, mało na to kto zwraca uwagę, że te narzędzia nie są błyszczące. Te nasadki nie są błyszczące, one są przematowane po to, że jak mamy tłuste ręce z oleju czy coś, idzie sprawnie sobie zdjąć, przemienić, bo niektóre narzędzia mamy wypolerowane. Jest to dramatycznie do rozpięcia czy coś, ślizgają się ręce. I co jeszcze mnie najbardziej cieszy w tej firmie, że te kuwetki są plastikowe. Nawet jak nam się bańka wyleje oleju tutaj, wyciągamy narzędzia, myjemy. Bo mamy też wkłady piankowe, wy też macie chyba w ofercie wkłady piankowe, tutaj jest.
Tak, no tutaj jest na szufladzie. Występują w takich wersjach albo pełne wypełnienie szuflady, albo podobnie jak tu wypełnienie jest w kuwetce.
Tak. Raczej nie jestem zwolennikiem tej pianki, bo jak mamy tłuste ręce, to jest cały czas ubrudzone, to nie da się to czyścić. Moim zdaniem to do mojej specyfikacji pracy nie nadaje się. Do innych grup tak. No, czyli każdy wybierze sobie swój odpowiednik, jaki pasuje, nie?
No to jest to, że masz wiele wariantów i możesz sobie je dobrać tak naprawdę pod siebie, nie?
Skonfigurować pod siebie, nie?
Dokładnie.
Nie bierzecie, bo też jest fajne, że konfigurujecie wózek praktycznie pod swoje wymagania.
Tak, no można kupić gotowe zestawy i to się tak naprawdę najbardziej opłaca, ale tak sami dobrze wiemy, że coś, co nawet już jest gotowe i tak później sobie z czasem sam korygujesz, dokupujesz coś, nie?
Idzie skorygować.
Więc taką kupując bazę, później masz fajną rzecz do rozbudowy, tak żeby sobie z tego korzystać.
Leszku, to jeszcze jaka ciekawostka jest z tymi kuwetkami, bo podobno w ofercie macie walizki jakieś podobno takie podróżne, jakbyś chciał zabrać na wakacje narzędzia ze sobą, a żona by nie chciała wiedzieć.
No to przecież wiadomo, że zamiast kąpielówek to musisz wziąć narzędzia, przecież to jest oczywiste chyba, nie?
No nigdy nie wiadomo, co cię spotka, nie? W samolocie skrzydło dokręci czy coś.
No tak. No właśnie.
Pokaż ten system, bo to jest też bardzo fajne, bośmy o tym wspominali.
No. <laughs> Tak, no to jest jedna z takich właśnie fajniejszych rzeczy i tak naprawdę świadczy o tym całym systemie, który mamy, czyli te narzędzia i to, że sobie włożyliśmy je do szuflady w odpowiedni sposób.
Mhm.
Mamy taką walizkę, w której możemy zrobić dokładnie to samo, czyli tu jest akurat cała wypełniona narzędziami, ale to jest taka, powiedzmy, szufladka, wstawka do tej walizki.
Mhm.
Tak naprawdę to działa na każdej stronie, czyli i pod spodem, i w środku, i tu, ale to mając przykład, pokazujemy to w ten sposób.
Tak. Aha, czyli to wyciągasz, tą wkładkę.
Musimy sobie, tak, wyjmiemy sobie środek
Tak.
i tak jak mówisz, zamiast kąpielówek pakujemy Dokładnie te same zestawy.
To, co potrzebujemy.
Tak.
A kurde.
Raz
O.
wyjmę hurtowo.
O.
Trochę nie strony, ciach.
Tak, o. O. I to jest właśnie to, co mówię, że to całe wypełnia fajnie szczelnie.
Jedno, drugie. Zamykamy. Tak, zamykamy. To, co jest nam najbardziej potrzebne, nie wiem, na zawody motocrossowe, żużlowe, jakiekolwiek.
I czyli możemy sobie co?
Ciach.
To tak dać. I ma kółeczka.
Tak.
Cyk, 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 cyk.
I wyjeżdżamy na wakacje w pełni świadomy tego, że nic nas nie zaskoczy.
Możemy sobie złożyć. Ty, ale to jest fajne. Czyli co? Teraz możemy...
A jeszcze jedna rzecz bardzo ważna.
No.
Dzisiaj specjalnie ubrałem lepsze buty do tego typu pokazów. Że jest to konstrukcja taka, która jakby...
Czyli nie jest to tak twardy plastik, że pęknie.
Nie, nie, to jest plastik o specjalnej konstrukcji, który no jakby zapobiega łamaniu się tego,
To ja myślę, że będzie duża sprzedaż tego. Bo to jest tak, walizka na... Bo to jest dużo argumentów przed żoną. Walizka na wakacje, walizka na wyjazdy na motocrossy, czy jakieś inne. I jeszcze na fuchę se pójdziesz.
no przede wszystkim.
A, powiedz jeszcze, że to dryfuje.
A to nie sprawdzałem.
To może to przetestujmy, co?
To jeszcze tak.
Może to taki test zrobimy. Napiszcie w komentarzach, czy to wpływa.
Dzisiaj pada, musimy znaleźć głębszą kałużę.
No ja myślę, że tutaj o jeziorko nie będzie trudno, no bo słuchaj, bo ja byś ten samolot tak, nie daj Boże, rozbił na wodzie, to jeszcze będziesz dryfował na walizce.
No to myślę, że wiesz, szczelność by jeszcze trzeba było popatrzeć nad szczelnością.
<laughs> Aha, i co najlepsze, jest kod.
Tak, no i tu masz zamek szyfrowy, tak, i tego nikt nie otworzy.
Można sobie zamknąć na kodzik i nikt nie otworzy. A powiem ci, chyba muszę sobie takie coś sprawić.
No, a póki co, wiesz, odjeżdżasz i tyle, nie?
No. Dobrze, a powiedzmy jeszcze teraz widzom, co w ogóle oznacza ten fantastyczny stworek, potworek, kto to jest w ogóle, dlaczego...
Dlaczego? No tak, tak,
Zdradźmy troszkę historii tego w ogóle, jak ta marka powstała.
trochę historii. No, to jest taki charakterystyczny element, który najbardziej cieszy oko tak naprawdę.
W nowym wózku moim też jest ta nastawka z tym chopkiem, też będzie straszyła.
Tak, ona z biegiem czasu, lat jest różnie formowana, natomiast zawsze ten przysłowiowy diabełek, on się przewija, to jest ten element charakterystyczny na naszego logotypu.
Mhm.
Firma powstała no w tym roku, jeszcze nie robimy z tego wielkiego halo, bo dopiero na jesień, natomiast w tym roku firma obchodzi 40-lecie, więc została założona już w 1985 roku, czas leci.
Mhm. Tak.
Niektórzy to jeszcze pamiętają.
<laughs> Mnie jeszcze na świecie nie było. <laughs>
No trudno. <laughs> No. I została założona przez Henry'ego Tengwalda.
Mhm.
Zbieżność nazwisk, członu nazwiska, czyli Tengwald, z mitycznym stworem Tengu z Japonii.
Mhm. Tu możesz najejechać kamerą, operator. Tu jest ten chłopek z takim wielkim nosem.
Tak, albo możemy go tak pokazać w tej wersji prawie oryginalnej.
Tak.
To są maski, które tam gdzieś wojownicy japońscy zakładali, żeby odstraszać swoich przeciwników, powodować jeszcze większą panikę, no, zanim go ciachną mieczem, nie?
Mhm. Tak.
No i stąd się wziął się pomysł na to, żeby jakby, jeżeli nazwisko jest podobne do tego mitycznego stwora, no żeby założyć firmę Teng, a że Tools, no to wiadomo, połączenie tych dwóch nazw TengTools, no i tak do dzisiaj w Polsce od ponad 20 lat
Mhm. Mhm.
jesteśmy.
Tak.
No w Szwecji i na całym świecie tak naprawdę już w wersji takiej 40-letniej w tym roku.
Mhm.
No i z powodzeniem sobie gdzieś tam działamy i propagujemy tą naszą innowację, która się nazywa, dzisiaj mam taką bluzę z tej okazji, właśnie nazywa się to wszystko Get Organized, czyli ten system organizacji przechowywania narzędzi, który jest opatentowany i tak to pokrótce wygląda.
Dobrze. Mhm. Tak. Więc nasze drogi się troszkę bardziej zaciśnią teraz, bo zaczęliśmy mocniej tutaj współpracować ze firmą Tengtoolsem przez Leszka. Będziemy więcej ich pokazywać produktów u nas na kanale, u nas na warsztacie. Też zobaczymy, na ile Leszek będzie tutaj nam pomoże, żeby przetestować niektóre narzędzia na kanale do udostępnienia, więc jak macie jakieś, zaciekawiło Was jakieś narzędzie z tej firmy lub Luna czy innych, dajcie znać w komentarzach. Postaramy się z Leszka przekonać, żeby udostępnił nam na warsztat dane narzędzie i spróbujemy je
Tak, no na pewno coś, tak, jeżeli coś będzie takiego, co my będziemy w stanie udostępnić, bo nie wszystko, rzecz jasna, i zgramy się jakoś tam czasowo, no to jak najbardziej.
w boju przetestować po prostu, nie? Tak.
Jeżeli ktoś jest chętny do sprawdzenia w ogóle, czym się je nasze narzędzia i skąd one się wzięły, no to tak naprawdę są dwie obowiązkowe strony, to tengtools.com, tam jest wersja też polskojęzyczna, albo na naszej stronie już dystrybucyjnej, czyli lunapolska.pl, wchodząc w zakładkę firmy, nasze brandy, tam możemy sobie odnaleźć markę TengTools i sobie wysortować wszystko, co naprawdę, co chcemy.
Mhm. O. Mhm. No i na mediach społecznościowych na pewno też.
Tak. No i na mediach społecznościowych tak też mamy, więc i na Instagramie TengTools Polska, i na Facebooku tak samo TengTools Poland albo Polska, już teraz nie pamiętam.
Mhm.
Tam w miarę regularnie się coś pokazuje z jakichś różnych ciekawostek, z różnych targów, z różnych wydarzeń, w których bierzemy udział. Na ile jest czas i możliwości, no to się dzielimy tym.
Myślę, że teraz też jakieś wydarzenia będziemy razem gdzieś tam organizować, bo tak jak mówię, nasza współpraca się bardzo mocno tutaj zaciśni, więc na pewno będziemy razem występować.
Całe szczęście ma dobrą kawę, więc mogę być częstszym gościem, jak mnie zaprosisz.
A, to miło słyszeć. Dobrze, ale Leszku, przejdźmy teraz do meritum. Opowiedzieliśmy fajnie, ale pokaż mi, gdzie jest moje nowe narzędzia do warsztatu. Gdzie jest?
No właśnie już je schowaliśmy. Znaczy jesteśmy tak super, że spakowaliśmy je bez twojej wiedzy, żebyś już nie miał ładnie zapakowane w kartoniku.
Pokaż mi. Czyli mam sobie rozpakować?
Ale tak, jakby uprzedzając fakty, sami już sobie fajnie to rozpakujecie. Ja o tym myślałem właśnie, nie? Że bo dzisiaj jest bardzo modny unboxing, więc tego byśmy po prostu nie zrobili, gdybyśmy tego nie spakowali wcześniej, nie?
Mhm. Aha, czyli mam sobie przyjechać na warsztat i rozpakować i...
No myślę, że to jest najlepszy pomysł, tak. I to będzie kolejne ujęcie.
Dobrze. Dobrze, to my będziemy to rozpakowywać, a to pokaż w ogóle, jak ta paleta wygląda.
No to musimy się tak.
Idziemy. W dzisiejszych czasach tak się kupuje narzędzia. Na palecie.
Tak, to nie mogłem powiedzieć nazwy, bo się przed chwilą zastanowiłem, ale jak właśnie wjeżdża się do marketu, no to mówisz, że idziesz kupić narzędzia, na przykład powiedziałbyś swojej dziewczynie, żonie, tudzież partnerce, nazwijmy to umownie, no to myślę, że chyba by się nie spodziewała, że idziesz po narzędzia i paletą wyjedziesz z tego, nie?
No. Tak. Na palecie. Na palecie. Tutaj możemy najechać kamerą, ale widzę, co my już tu mamy. Jest tego od groma tych skrzynek. Będzie co rozpakowywać. Takie święta w marcu, można by powiedzieć, nie? Takie.
Tak, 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 zdecydowanie.
Czyli co? Będziemy mieli...
Myślę, że przez weekend nie wyjdziesz z garażu, bo no to chyba...
Też tak myślę. O, klucz dynamometryczny nawet jest w zestawie, bardzo fajny. I ze przystawkami na płaski klucz. To myślę, że to opiszemy.
Tak, to jest ta fajniejsza wersja jeszcze.
Tak. Ale jest tego od groma. Dobrze. Co? Użyczysz mi wózka, żebym sobie to dotransportował do naszego busa, czy mamy sobie to w kartonikach nosić?
Nie, ja właśnie też dbam o twoją kondycję i myślę, że parę skłonów, żeby się rozruszać i resztę ręcznie.
Mhm. <laughs> Pam, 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 param, pam, pam. No tak, takie zakupy to ja lubię. I raz, dwa, patrz.
Podaj cegłę.
Podaj cegły. Dobra. Spakowany.
Spoko.
Spakowany to co? Jedziemy rozpakowywać teraz na warsztat.
Sam się już o to musisz pomartwić.
Więc my już opuszczamy Lunę Polska, jedziemy teraz do nas na warsztat i będziemy rozpakowywać, oglądać narzędzia. Dziękuję, Leszku, za pomoc.
Jak już złożysz, to wpadnę na kawę.
Zapraszam.
No to mamy to rozpakowane u nas na warsztacie. Tak to wygląda. Ten wózek już się mogliście też widzieć, bo bardzo często on z nami podróżował na różne eventy. Temu jest tu nasza złota naklejka, niedostępna. Taki zestawśmy sobie sprezentowali po to, żeby jeszcze lepiej naprawiać i jeszcze bardziej profesjonalnie wasze motocykle w naszym serwisie. A po drugie, no, każdy lubi mieć ładne narzędzia. To jest tak jak u kobiety biżuteria. Ja uwielbiam ładne, schludne narzędzia, poukładane. Jestem na tym punkcie pedantyczny, a to mi jeszcze bardziej ułatwia w tym. Więc myślę, że teraz się pocieszę, układając to wszystko pod siebie w tym wózku i będziemy robić testy przy okazji, tak jak tam z Leszkiem były zapowiedzi, bo też TengTools ma w ofercie klucze dynamometryczne elektroniczne w ofercie. Weźmiemy taki klucz, porównamy go ze zwykłymi kluczami, które też mam. Też mam jakiś klucz dynamometryczny elektroniczny z jednej firmy. Porównamy wykonania i tego, to zrobimy pierwszy taki test chyba z Tengtoolsa. A wy w komentarzach co? Piszcie, czy wam się to podobało. Jak macie pytania o jakieś narzędzia czy coś, śmiało walcie, będziemy starać wam się odpowiadać. I jeszcze taka ciekawostka. Szykuje się do was naprawdę gruby materiał na temat BM-ki, którą za niedługo myślę, że już się pojawi odcinek na kanale. Więc co? Dzwoneczek, żeby was żaden odcinek nie ominął, łapki w górę i udostępniajcie, niech ten kanał rośnie. Budujmy tą społeczność razem z AnyMotoGarage. Dzięki za uwagę. Na razie.